A więc witam was wszystkich, z tej strony Hudson. Dzisiaj jestem czy to w Sarajewie, czy to na jakimś stadionie, czy w jakimś mieście. Nie mam pojęcia swoją drogą. Wiem, że jestem w Medal of Honor, gra, na którą można powiedzieć, że czekałem, chociaż jednak trochę się zawiodłem. Tutaj nie mogę powiedzieć, że nie, ponieważ troszkę się zawiodłem na tej grze. Jak widzicie, pierwsze przycięcia, pierwsze zniknięcia, jeżeli chodzi o żołnierza. Dziękuję Medal of Honor za to, że wydali taką grę, gdzie nikną. Mimo tak naprawdę w Battlefieldzie miałem to samo, ale w Battlefielda po prostu nie gram, bo tam mam masakryczne znikające bronie, masakryczne znikające rzeczy i wszystko inne znikające, więc nie gram w to. Jednak w Medal of Honor mogę pograć. I teraz tak. Czym to jest spowodowane, że te rzeczy znikają? Możliwe, że karta graficzna, nie mówię, że nie. Ale druga rzecz, która takim czymś może być, to jest po prostu niedopracowanie, jeżeli chodzi o twórców. I tutaj z ręką na sercu wam powiem, że jeżeli nie kupiliście jeszcze tej gry i możecie ją jeszcze nie kupywać, nie korci was aż tak bardzo, to nie kupujcie. Poczekajcie, aż wyjdzie patch. Posłuchajcie, co mówią inni na temat tego patchu, czy on coś pomógł, czy coś zaradził. Bo jeżeli nic nie pomoże, to niestety, ale Medal of Honor będzie trochę ssał. Mogę powiedzieć tutaj o paru problemach, ale chyba pójdę po te dobre rzeczy. Mianowicie klasy dobre, dobrze dopracowane są. Trzeba im przyznać, że widać, widać, że ogólnie pracowali nad nimi. Nie tak, że o, tutaj damy szturmowca, ale będzie miał to, tu damy co innego, będzie miał to. Tutaj naprawdę każdy z tych klas ma coś innego w sobie, każdy coś ma takiego ekskluzywnego. Też jeszcze jeżeli chodzi o gameplay, nie wiem, dlaczego mi nie pokazuje, że zabiłem tego gościa, że w ogóle zabijałem tych kolesi. Totalnie nie wiem, dlaczego mi się to nie pokazywało. Kolejna rzecz, spójrzcie na to. Kolejny błąd. Opuszczam teren działań bojowych. Wyskakuję, jestem już na tym terenie, nagle mnie ktoś zabije. Nagle mnie ktoś zabija, bo, bo co, bo byłem za terenem. To już mi się stało chyba czwarty czy piąty nawet raz. Właśnie taka akcja z opuszczeniem terenu. Wiele też mi się dzieje akcji typu yy, wypadnięcia z mapy, co oczywiście jest też jakoś takie dziwne. I z tego, co słyszałem, mają wydać za niedługo, nie wiem dokładnie kiedy, ale mają wydać patch poprawiający. Tam podobno będzie sto jakichś poprawek do tej gry. I powiem wam jedno, no okej, będzie patch, będą poprawki, ale ja bym jednak wolał, żeby ta gra wyszła miesiąc później i żeby była naprawdę wykokszona. A nie, że ona wychodzi teraz, żeby wydawcy się cieszyli, żeby było dobrze, a ona jest po prostu w wielkim, wielkim poziomie niedopracowana.
Przycięcia, jakieś dziwne, dziwne wiksy dziejące się. W ogóle snajperki to to jest bullshit. Nie wiem, jak można było stworzyć takie snajperki, które naprawdę nic nie robią, ale jakoś najwyżej było można. Ogólnie podoba mi się to, że możecie sobie wziąć, wiecie, jesteście za Polską, to idziecie Polakiem, gromem, macie te naszywki, grom i w ogóle, że jesteście z Polski, że wszyscy wiedzą, że jesteście z Polski. To jest fajne, to tak najbardziej. Mm, klasy, jeżeli chodzi jeszcze o te klasy, co mówiłem, że każda ma coś wyjątkowego. Zresztą widzieliście to, widzieliście to chyba w poprzednim filmie. Ten komando, z którym teraz gram, jest moją ulubioną klasą, którą teraz właśnie chodzę tutaj. To jest moja ulubiona klasa, bo naprawdę ten sensor, który pokazuje wam przeciwników, jest strasznie pomocny. Może jest krótki, ale zazwyczaj ratuje wam w jakiś sposób dupę. Mapy. Co do map, tak naprawdę jest, jest wielki znak zapytania, bo jakoś mnie te, te mapeczki nie wciągają. Są spoko, ale nie widzę szału w nich. Może dlatego, że jestem przyzwyczajony do małych map z M W trzy, a nie do większych typu Battlefield. No ale to oczywiście chce troszkę czasu i się przyzwyczaję najpewniej. Ale czekam, czekam z niecierpliwieniem, z niecierpliwością, niecierpliwieniem raczej, na ten patch. Czy tam raczej niecierpliwie czekam na ten patch, to było lepiej, o wiele lepiej. Bo naprawdę ta gra na razie ma problemy. Jeżeli chodzi o cały hit detection i sposób, w jaki strzelając do przeciwnika go zabijacie, przynajmniej mi nie trafiły się bullshity. Chociaż niektóre bronie na dale-, dalszą odległość tego typu karabin, jaki mam w tym komandosie, dziwnie nie działa. Na daleką odległość nie potrafi w ogóle trafić w kolesia. Nawalacie, nawalacie, ale nic się nie dzieje. Nie wiem, czym to jest w ogóle spowodowane, że takie wiksy się dzieją. Bo rozumiem, że M P siedem tak może działać, ale broń typu, nie wiem co to jest, czy to jest jakiś Scar, czy coś. Możliwe. Nie jestem pewny do końca, bo te bronie tutaj na przykład jest Maliwan i jest Maliwan dwanaście, Maliwan trzynaście, Maliwan osiemdziesiąt i nie wiecie tak naprawdę, co to jest za broń. Tutaj gromowym, gromowym szturmowcem popylam. Też nie wiem tak naprawdę, czy to jest M cztery A jeden, czy jakieś M szesnaście. Nie mam pojęcia. Jedną z rzeczy, która też jest dosyć fajną i pomocną, jest, yy, zmiana, zmiana, zmiana prędkości ognia, nie, yy, wyrzutu. Po prostu zmiana tego, tego, żebyście strzelali, rozumiecie? Możecie strzelać po jeden pocisk, a możecie całą serią nawalać. I jeszcze taki minus, jak widzieliście, respy. Respienie na partnerze jest dobre, dopóki nie macie akcji, że idziecie z toporkiem na kolesia.
Chcecie już go walnąć tym toporkiem i nagle respi się za nim, a przed waszą twarzą jego teammate i umieracie, bo niestety on was widzi. Więc jeżeli chodzi o te respy, to mogliby coś poprawić. Też miałem wiele respów już takich, że respiłem się i nagle ginąłem. W ogóle z dupy, z dwie trzy sekundy po respie. No ale nic, no, gra dopiero wyszła, nie możemy mówić, że jest wszystko źle. Wydawcy chcieli, żeby ta gra była teraz, więc jest. Patch na pewno wiele poprawi, jeżeli nie, to będzie wielki krok w tył, jeżeli chodzi o, o całe Medal of Honor. I tak naprawdę to tyle, tyle pierwszych wrażeń. Wczoraj ogólnie grałem z dwie godziny, jak wiem, o północy, minutę po północy już można było grać, więc od razu rzuciłem się na nią, na tą gierkę i koło drugiej, drugiej, trzeciej mniej więcej skończyłem. No i naprawdę jestem mile zaskoczony, ale wiele też akcji powoduje to, że chce mi się tym żygać. Ale tak jak mówię, ta gra dopiero wyszła. Nie wieszajcie na nich, na, na tej grze jakichś wielkich kotów tak zwanych, że o, ale ta gra jest chujowa. No dobrze, jest na razie chujowa, jest niedopracowana, jest nieprzygotowana do, do wydania tak naprawdę. Okej, zgadzam się z tym, ale nie wierzę, żeby nie zmienili czegoś. Nie wierzę, żeby naprawdę nie poprawili tej gry tymi patchami, ale to zobaczymy w przyszłości. Wy na pewno możecie się spodziewać paru gameplay. Ja muszę przyznać, że najpewniej usunę M W trzy, bo ta gierka już mnie naprawdę irytuje. Wczoraj trzy mecze, z czego dwa aimboty. Jeden mecz był z kolesiem, który był nieśmiertelny, który wszedł w połowie gry i się okazało, że jest nieśmiertelny. To jest po prostu jakiś bullshit, co jest z tą grą. I ja ją niestety usuwam i moi drodzy, przepraszam, ale jak na razie, przynajmniej w tym czasie, nie liczę na gameplay z M W trzy. Nie będzie na razie tego syfu, można powiedzieć. Możecie liczyć na gameplaye z Black Opsa dwójki, który wyjdzie za miesiąc. Możecie liczyć na gameplaye z Medal of Honor, bo o dziwo gierka trzyma trzydzieści F P S-ów na Mirilisku. Zobaczymy, jak z tym wszystko wyjdzie. Ja się już mogę z wami tylko i wyłącznie pożegnać. Dziękuję za wysłuchanie tego troszkę nieogarniętego komentarza, no ale bywa, bywa, co tu zrobić? Rekin się topi, nie, człowiek się topi, a rekin se pływa. <laughs> Więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć i miejmy nadzieję, że naprawdę patche pomogą i będzie się w tą grę grało o wiele, o wiele, o wiele, o wiele lepiej. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.